A kilka dni temu na Instagramie opublikowałaś bardzo taki szczery, bardzo poruszający post, w którym opowiedziałaś o takich przykrych słowach krytyki, które na ciebie spadły. I jak ty sobie radzisz z tą krytyką? Czy ona cię już nie dotyka po tylu latach w branży, czy dalej jakoś?
To jest trochę tak, że to oczywiście zawsze jest jakiś trigger, nie? Coś, co cię sprowokuje. Myślę, że mnie sprowokowało wystąpienie w Milionerach, bo byłam strasznie zaskoczona w ogóle tym, bo ja podchodziłam do tego jako do zabawy, takiej zabawy, która ma też przynieść jakiś szczytny cel. No, bawimy się o to, żeby wygrać pieniądze dla dzieciaków, żeby założyć im szpital psychiatryczny, tak? Żeby im pomagać. Więc to nie jest konkurs wiedzy, to nie jest to, że ja się zgłosiłam do Milionerów, bo uważam, że jestem omnibusem. Wcale nie uważam, że jestem omnibusem. Uważam, że nie mam jakiejś super szerokiej wiedzy jak Bartek Węglarczyk, który jest absolutnym omnibusem, ale za to mam bardzo dobrą specjalistyczną wiedzę. Interesuję się psychologią, literaturą, mediami, no, bardzo różnymi wieloma rzeczami, w których jestem dobra, ale nigdy nie byłam tym typem w szkole, mimo że, nie wiem, miałam same piątki, no ale wiadomo, szkoła nie weryfikuje takiej ogólnej wiedzy. W ogóle nawet nie zadawałam takich pytań. I kiedy zobaczyłam ten hejt później, sobie myślę, ludzie, wy się zwariowali kompletnie. To naprawdę nie jest konkurs na wiedzę. Można pewnych rzeczy nie wiedzieć. To, że myśmy pomyśleli, że Barbados jest za łatwy i Filip sobie postanowił jakby Szkocję <laughs> wstawić, no to jakby okej. To mi się wydawało, że to jest nawet śmieszne i że w ogóle ten cały program był dość zabawny i że udało nam się, nie wiem, rozbawić ludzi, bo widzieliśmy, że ludzie na widowni się śmieli. Więc wiesz, więc to dla mnie było zdumiewające i pytasz mnie, czy to mnie dotyka. Wiesz co, nie, to mnie czasami zaskakuje, jak już mi się wydaje, że już wszystko, wszystko wiem i że już wszystkiego się, jakby już mam taką grubą skórę krokodyla, to nagle się okazuje, że po prostu sobie myślę, mój Boże, naprawdę? Przy tym wszystkim, co się dzieje na świecie, przy tym wszystkim, co się robi w ogóle, innych rzeczy wartościowych, dobrych, gdzie staram się być na co dzień totalnie przyzwoitym człowiekiem, a jednocześnie robię, nie pracuję jako, nie wiem, osoba, która tylko się pokazuje, tylko ja robię milion merytorycznych rzeczy w swoim życiu, tak? I w biznesie, i jako psycholog, i jestem autorką wielu publikacji, i mam firmę, która się zajmuje pomocą psychologiczną. No mogłabym tutaj, prawda, sobie laurkę jakąś tam, ale ja nie mam takiej potrzeby. Natomiast nagle w ciągu sekundy zostajesz uznany, że jesteś debilem po prostu. Więc chyba to był taki odruch chwili, a poza tym, wiesz, to trochę działa tak, że nigdy nie wiesz, jak te rzeczy wpadają do twojego umysłu i tak naprawdę odpalają się w momencie, kiedy jesteś słaby. A ja ostatnio się rozchorowałam i rzeczywiście leżałam w łóżku z 5 dni, nie na COVID-a, ale tam miałam jakieś problemy i byłam strasznie słaba i w ogóle jak byłam słaba, to miałam jakieś ciemne myśli, w ogóle jakoś czułam się gorzej ze sobą i chyba to się w tym wszystkim momencie spiętrzyło, więc to jest trochę tak, że nie wiemy, kiedy komuś zrobimy krzywdę.
Więc ja zawsze mówię, że jakby to jest takie piękne zdanie, które kiedyś powiedział na TEDzie taki jeden z pianistów, takie wystąpienie było i on powiedział właśnie, że nigdy nie wiesz, czy twoje ostatnie słowo, czy twoje słowo wypowiedziane ostatnie do danej osoby nie jest w ogóle twoim ostatnim słowem, powiedzianym temu człowiekowi. Więc mówiąc coś komuś, zastanów się, czy to chcesz, żeby to było twoje ostatnie słowo powiedziane tej osobie, bo rzeczy się dzieją po prostu. Można się z kimś nie pożegnać, można komuś nie wybaczyć, a ludzie odchodzą, więc strasznie trzeba być czułym na te słowa i ja po prostu tego nie rozumiem i chyba to z tego wynikało, że by jakoś ludzi uwrażliwić na to, że wiesz, ja sobie poradzę totalnie, no bo ja już mam twardą skórę, już mam dobry nastrój, poza tym jestem psychologiem, jest mi łatwiej sobie radzić z takimi rzeczami, no mam 4 dychy na karku, trochę już tych pomyj się na mnie wylało. Ale są bardzo różni ludzie, są młodzi ludzie, którzy wchodzą do tego biznesu, są ludzie w social mediach. Nigdy nie wiemy, jak bardzo możemy skrzywdzić słowem drugiego człowieka.